Dzień dobry, znajdujemy się w firmie Folwark Samochodowy Spółka z o o. Jesteśmy autoryzowanym dealerem marek Hyundai i Suzuki. W naszej firmie zajmujemy się sprzedażą e, samochodów nowych, używanych, e, realizujemy usługi serwisowe dla pojazdów samochodowych. Filarem każdego udanego biznesu jest dobrze wykwalifikowana kadra e, pracownicza. Dzięki Miejskiemu Urzędowi Pracy możemy realizować e, bogaty program szkoleń e, naszych pracowników.
Dzięki Miejskiemu Urzędowi Pracy otrzymaliśmy środki na sfinansowanie szkoleń z Krajowego Funduszu Szkoleniowego. Będziemy mogli wyszkolić w ten sposób dwudziestu pracowników. Będą się szkolić między innymi z zakresu radzenia sobie w sytuacjach stresowych z trudnym klientem, tworzenia środowiska pracy bez dyskryminacji i mobbingu, jak również szkolenia twarde, na przykład Excel.